Siemanko, witam was na dzisiejszym filmie. Dzisiaj y, jestem sam, ale nagrałem odcinek, gdzie co pół minuty coś mnie próbowało zabić w Minecrafcie. Matko, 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 matko. Pszczoły! <laughs> One jeszcze speeda mają! Co pół minuty respiło mi się coś na głowie i próbowało mnie to zabić. E, Cel na ten odcinek był prosty, zbudować sobie domek, w którym dałoby się mieszkać. Skończyło się jednak inaczej, bo przeszedłem Minecrafta. Nie pytajcie, jak to jest możliwe, zobaczycie sobie na odcinku, a ja wam już nie przedłużam. A nie, czekaj. Jeszcze zostawcie sobie e, subskrypcję z dzwoneczkiem i lajka oraz wbijcie na Discorda, ja będę bardzo wdzięczny. A teraz już wam nie przedłużam i zapraszam was do oglądania. Przepraszam za przestery na filmie, ale coś mi się mikrofon spier... Siema, siema.
Kurwa, witam.
Mam pięć minut na to, żeby mnie nie zabili, znaczy przygotować się na to, żeby mnie nie zabili. Muszę pozbierać jakiekolwiek podstawowe itemy, przynajmniej kamienne. Żelazne nie proszę, bo nie zdążę i tak. Generalnie za pięć minut zacznie się masakra i co pół minuty zacznie mnie napierdzielać, będę mógł próbować mnie zabić. Także trzeba się przygotować na to i... I, i, i kuźwa uważać na siebie, bo to tutaj będzie groźne. Tam jest jakiś kanion! Wow! Czemu tu woda nie spływa? Noż ty mendo faszystowska, zablokowałaś się, kur... Powiem ci tak, widzu, mam w cholerę żelaza. Yy, za pół minuty zacznie się rzeź, zaraz mnie będą próbować umordować, ubić mnie, gnoje jedne, a ja nie mam jedzenia i trzy serduszka. To nie jest dobry scenariusz, bardzo niedobry scenariusz. Ja potrzebuję szybko te osiem żelaza z powrotem i stąd muszę wypierdzielać. Za trzynaście sekund zacznie się rzeź. Ja odsunę się od tego y, piecyka, bo jak mi wywali T N T na łeb, no to zdechnę i to T N T, i to ten, i to, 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 kuźwa, y, żelazo też mi zniknie. Blaze Rain. O cholera. Jest! W ścianie się zrespił. Wypierdzielam stąd szybko na górę, bo mnie zaraz zacznie coś bić i będzie przypał. Wypierdzielam stąd, potrzebuję jedzenia, gdzie jest jakiś królik, bo bym wszamał królika. Nie, nie takie rabity, nie, nie takie króliki, nie takie króliki. Jezus, a się trafiło. <laughs> Nie gonią mnie. Nie gonią mnie. Czemu nie dostaję fall damage'a, halo? Powiedziałem, żebym zjadł królika i nagle mi się z- ten, znowu jeszcze króliki zrespiły. Ja nie mogę nic mówić, bo mi się to respi na łeb, na, na głowie, kuźwa. Dobra, co mi teraz na, respi się na łbie? Night End... O, wy chamy! O, wy gnoje. Nie, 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 nie. Nie, ja się nie godziłem na takie coś. Ja się nie zgadzałem na takie coś. Co tam jest? Domek wiedźmy. Z domka wiedźmy nic nie dostanę, bez sensu tam iść w ogóle. Ale pójdę sobie w sumie. Co ja mam robić? Na razie nie ma żadnych mobów jeszcze. W domku wiedźmy sobie przepalę to jedzenie, co teraz wezmę.
Ten, ja się uzupełnię do końca. To jedzenie, żeby mi się zregenerowało choć trochę i pójdę do domku wiedźmy sobie upiec. To brzmi jak plan. Kurde, jest tam. Dobra. Aha, no to fajnie. Nie wiem, jak mam tam wbić. Jak ja ci tam mam wejść? Nie mam żadnych schodów, ty gnoju. Ono mnie zaraz zaciupie. Awinonet, zajebiście. Jeszcze spadają na mnie te kowadła. Nie, zostawcie mnie. Proszę mnie zostawić. Mnie wszystko chce zabić. Długo jeszcze trucizna? trzydzieści sekund. Dlaczego tak długo? Ja będę sobie siedział w wodzie, bo woda jest bezpieczna w miarę. Ale kurde, kończy mi się jedzenie, które miałem przepalić. A to, to nie jest ciekawie. Nie mogę podpłynąć do biegu, bo tam, do brzegu, bo tam jest kościotrup. Ja pierdzielę, wszędzie są wrogowie. Przerąbane. Do wiedźmy też nie mogę podbić, bo mam mało życia. I zaraz się zaczęło... Zaś Anvil Wave. Nie! Uciekam przed tym. Myślałem, że jedno będzie spadać, a tu spadają... spada kilka. Jeszcze jakieś? Boże święty. Dobrze, że jestem w wodzie, mnie to nie przygniecie przynajmniej. Powiem tak, mam przerąbane. Chciałem zabić jakoś tą wiedźmę. Jak ją zabiję od dołu, to coś mi zrobi? Próbuję zabić od dołu. Gnoju. No nie! Kuźwa! Bardzo szybko tu doszedłem, pozbierałem swoje rzeczy. Nie trafiłaś, siostro. No zdychaj! Jest! Dobra, ubiłem tą wiedźmę. Muszę wziąć stąd moje ten, moje rzeczy. Nie no, tak naprawdę to nie doszedłem tutaj, tylko tepłem się, bo, bo co ja będę marnował czas. <laughs> Mam siedemdziesiąt sekund przygotowania, potrzebuję pozbierać jedzenia i gdzieś je przepalić. Halo, halo, zwierzątka. O, są owce, kozak. Owce są pyszne. Baranina. W sumie nie, czy z owiec jest baranina? Nie wiem, z owiec chyba nie powinna być baranina, tylko jakaś owcynia. Janek i jego mądrości. Zaraz dostanę czymś na mordę, jestem tego pewien. T N T Minecraft. O, cholera! O, się przestraszyłem. No moje drzewo!
O, o. Co mi się stało? Czekaj. Robimy szybko, robimy, robimy tego, robimy klacza na łóżku. Dawaj, dawaj. No to porobiłem. Zrobiłem sobie pięknego klacza na łóżku. Dobrze, że byłem w miarę nisko. To jest plan i że miałem, to jest plus, że miałem dużo życia. Dobra, zrobimy sobie pieca. Yy, ja chcę tutaj pieca. Ja sobie przepalę jedzenie, bo przydałoby się. The bitch is coming for you. Wow! No nie, no ja naprawdę dużego farta. Ej, ale serio, trzeba biec, kiedy ma się coś stać, bo jak biegnę, to widać, co się dzieje, nie? Widać, że to, co się dzieje. Właśnie takie coś się dzieje i to jest, to jest plus. Ja sobie przepalę to żelazo jeszcze do końca. Mam już trochę jedzenia, także to jest bardzo duży plus. Trzeba zawsze biec, bo jak tu się nie biegnie, to to jest lipa dla ciebie, gościu. Jakieś jedzenie w ogóle mi zostało. Nie zebrałem go. Specjalnie za krową tu leciałem do wody. Kuźwa! Tak się nie robi. W ogóle nie powiedziałem, jaki jest plan na ten odcinek. Plan na ten odcinek jest taki, żeby e, zbudować sobie domek. Domek z jakiegokolwiek drewna, tak żeby można było w nim mieszkać tak naprawdę. I teraz tak, ten domek musi mieć e, ściany, cztery ściany najlepiej, jak to domek. I dach z tego, ze schodków. Jeżeli teraz zginę, no to po prostu uznam ten challenge za niewykonany, ale chciałbym to zrobić. A jak mi wybuchnie ten domek, no to troszeczkę przypał. Ja chcę to bardzo zrobić, bo to myślę, że jest fajny challenge i to jest coś innego niż przejście Minecrafta. Teraz muszę spierdzielać, bo zaraz mi coś wybuchnie. Pikopalips. O matko! O matko, o matko, o matko, o matko, o matko, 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 matko. Pszczoły! One jeszcze speeda mają! Nie! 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 One mnie zabiją. One mnie zabiją. Jak ja mam im uciec? Czego boją się pszczoły? Wróciłem. I tak wygląda moje miejsce. Ja tak boję, ja tak panicznie boję się pszczół. To jest naprawdę tragiczne. To jest naprawdę tragedia. Tak pszczół nie lubię. Zwie... Po prostu... Naprawdę nie lubię. Teraz jakbym, jakbym jakąś uderzył, to bym po prostu chyba się zesrał, nie? Nie mogę żadnej pszczoły uderzyć i to będzie problem przy tym, przy robieniu domku. A teraz mam osiemdziesiąt jeszcze sekund y, tego wolnego czasu, zanim mnie zacznie coś atakować. Więc y, muszę szybko pozbierać drewno i zacząć budować ten domek.
Kurwa mać. Czyli zmieniamy cel na zabicie smoka. Dobra. Fajnie tylko. I szkoda, że nie mam łóżka. Znaczy nie mam tego. Nie mam... Nie mam żadnego... Yy, jak to powiedzieć... Łuku? No nie mam łuku. A, jeszcze mnie wszystko próbuje, będzie próbować zabić w endzie. Jest tu ten smoczek. Ale ja będę musiał zabijać te. Będę musiał zabijać endermany, żeby się uratować. Nie mam nic pieczonego. Co tu? Nie. Muszę zabijać endermany, żeby dostać się na górę. A ty sobie żartujesz ze mnie? No nie, no. Ja przez czterdzieści sekund mam poison. Dobra. Trochę tu zabawię. Trochę tu niestety zabawię. Więc muszę sobie się, muszę się przygotować. Druga bow. Nie dziękuję, to jest lawa. Odbiła mi się. Trochę tu zabawię, więc muszę tu jakoś przeżyć. Czyli muszę sobie zrobić znowu rzeczy. Mam jeden węgiel. Kuźwa mać, mam tylko... Nie! Czemu ty się mnie uczepiłeś? Wziąłem sobie trochę węgla z domku. I powiem wam, że... No, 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 no dziewięć tylko tam było. Zostało dziewięć. Powiem tak, będzie wyjątkowo ciężko, żeby cokolwiek tutaj ugrać. Ja muszę się naprawdę postarać. Ale powinienem mieć Blast Protection na, na, tem, na zbroi. Nie mam. Więc ja nie wiem, jak ja to zrobię. Ten się zwiesił. O ty chamie tam. Nie no, ja powinienem mieć Blast Protection na zbroi, ja tego nie zrobię. Nie ma takiej opcji nawet. Trafię czy nie? Trafiłem. O fuck. Ja pierdzielę, misklik to był. Teraz się mogę bić ze smokiem. Teraz się mogę bić ze smokiem. Teraz jestem, jest to akceptowalne. Ej, co jest? A bo od boku trzeba go bić, nie?
Ja go nie mogę w ogóle uderzyć. O. Oż ty chamie! Coś ty mi chciał zrobić. Ale mnie wybombiło. To mnie wybombiło. Kurde, noż ty gnojcu. Patrzcie widzowie, pokażę wam sposób na Endermana, jeżeli nie potraficie sobie z nim poradzić. Patrzcie to. Kill, małpa E, type, Enderman najpierw, bo mnie denerwują. Papa. Ender Dragon. Nie ma Ender Dragona. Umarł. Jest tak za to jajo. Jajo, do, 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 no, gdzieś tam poleciało, tak? No gdzie to, gdzie to jajko? A, tu leży. Ślepy jestem. Dobra. Mam pochodnie? Nie mam. No to walić jajko. Siemano. Przeszedłem Minecrafta. Dziękuję. <laughs> Dzięki za odcinek, widzowie. Wiem, że głupi jestem, nie potrafię grać w tą grę, ale ja lubię. Także yy, miłego yy, dzionka, czy tam wieczoru i widzimy się, mam nadzieję, w następnych odcinkach. Pa, pa.